Łatwe to, znaczy łatwe, no.
sixty seconds.
Trzeba się zaczaić na kogoś na rogu, jak ci wyjdzie, to wtedy klupiesz w niego tą umiejętnością i zabijasz go nożem, kurwa, i jest łatwe.
Kurwa, ani broni nie mam, ani nic.
Jest niepotrzebna.
Jakieś gówno to kurwa jest.
fifteen seconds to go. React operators remaining. One.
dziesięć sekund. Wchodzą, wchodzą, odbiór!
Five seconds to go.
Jeden mniej, dobra, łatwe. E, kurwa, łatwe to jest.
React numbers depleted.
No,
Znaczy w obronie jest łatwe, gorzej jest w ataku, kurwa.
no w No w ataku też kilku zabiłem, nie?
Obronić się jest łatwo, znaczy łatwo, no trzeba wiedzieć, trzeba, ale jest łatwo, kurwa, wygraliśmy trzy dwa, je, butwa i noga. Ale te skiny są dobre. Gdzie oni, kurwa, są? U góry.
Bo gdzieś wchodzą.
U góry są w tych biurach.
Można spierdalać?
Nest engaged.
Bronić A, kurwa, bo przecież nam zajebią zaraz. Tylko parę strzałów wystarczy i koniec.
React is down to one. React mission failed.
Dobrze. Dobrze, easy. Teraz będziemy cię zaatakować, kurwa. Trzeba mieć więcej życia, kurwa.
To, to był zmasowany atak.
No.
No,
User was moved to your channel.
no teraz możesz mówić.
Hasło.
Siema lama.
No co jest?
User was moved to your channel.
Słuchaj no, muszę ci coś powiedzieć, kurwa, tam gdzie ja robię, nie? Przyszedł na wakacje taki młody, kurwa, studencik.
No.
I mówi, że jest kurwa wiernym fanem lamy. Ja mówię, kurwa, jakiej lamy? No, no taki Andrzej z poznańskiego kanału. Lama, masz wielbiciela, kurwa.
Ma, masz, masz widza, kurwa, tylko filmów brak.
<laughs> No. Do kury!
Musisz, kurwa, regularnie streamować teraz.
No.
No jasne, jasne.
A,
Nie, poważnie ci to mówię.
Ciulać to, ciulać to my, ale nie, ale nie nas.
Nie, po... Nie, Lama, przysięgam ci, mówię ci to poważnie. Jak mi powiedział, kurwa, że, że nie, że najbardziej lubi ti...
Psy zaczęły szczekać, kurwa.
Najbardziej powiedział, że lubi Tivolta i lamę, kurwa. Ja mówię, jaką kurwa lamę? O chuj mu chodzi, kurwa. No kurwa, jak powiedział poznański kanał, to ja mówię, o kurwa. Mówi, że Jerka nieraz ogląda.
Pierdolę.
a, a zapytaj się, czy oglądał live'a z Lamą i z D L C Łopatę.
<laughs> No.
Nie, mówi, że ciebie Jerry ogląda, te, poznał tylko ze względu właśnie, że Lama jakiś film z tobą puścił.
No, teraz pytanie, jaki?
A to pełno
Nie wiem, nie
To
filmów było.
wiem.
chyba jakieś lata temu, jak w G T A żeśmy grali.
No może, nie wiem, tylko mówi właśnie, że jest kurwa twoim wiernym fanem Lama, więc masz fana.
O, no chyba, że, chyba, że. A jak ma na imię?
Marcin.
Kurwa Lama, teraz trzeba przejrzeć twoje kurwa filmy, czy Marcin dał jakiś tytoń, ten, tytoń.
Ty to nie...
<laughs>
<laughs>
Tytoń, kurwa. A to niech napisze...
To, to, to byłby nawet dobry deal.
Elektryk, nagrywaj to. <laughs> Nagrywaj to.
Nie, to...
Niech napisze jakiś komentarz, Marcin. Ty.
Tytoń, kurwa.
Ty, to, to, to byłoby dobre, nie?
Tytoń z Poznania przyniósł.
Zamiast... Zamiast...
<laughs>
Teraz wiesz, nagrywasz...
Nie, bo akurat,
Ej, to tak, to tak można byłoby robić. Ja bym nagrywał filmy, a dostawałbym papierosy. To, to jest spoko deal, mi się podoba.
nie, bo akurat oglądam tego, o Jezu, jak on się nazywa, zaraz ci powiem.
Kurwa.
Kocisko siedemdziesiąt pięć, to jest rolnik, który się zajmuje tytoniem, nie? Zbieraliście tytoniu akurat.
Cisko, kurwa.
No, Kocisko siedemdziesiąt pięć.
Jakiś dziadzio jakiś.
Dołączacie, czy ja mam dołączać, czy jak kurwa?
My już dołączyli, my, my, już, my już gramy Rangenga.
No, Zofia, please team. Please, please. Kurwa.
Andrzej zmienił to za kurwa menda. O, jednak nie. <laughs>
Don't say easy this time, please.
Kurwa. Co on powiedział?
Oh yeah, bitch. Idziemy, widzę, dzisiaj po całości. <laughs> To teraz się Perez nie będzie odzywał przez cały mecz, <laughs> kurwa, widzę. <clears throat> Będzie trochę spokoju. No ten tylko kurwa pisze, nie? Kapka, no, kapka, no, szkapejrek, kurwa. No oni się ciebie nie słuchają.
Uwaga, robię rotację. Rotation.
O, idę te, te hacze zabezpieczyć.
Achtung. No kurwa, mówiłem! Do chuja! Ty idiot! Robiłem rotację, idiot!
<laughs> Kurwa. Co się stało, Perez? Zginąłeś?
Thanks. Nie kurwa, ale mówiłem, robię rotację.
Ty myślisz, że, że inni słuchają ciebie? Kurwa, przestań. Nie ośmieszaj się.
W sumie czemu P S piętnaście? Nie na przykład szesnaście, siedemnaście. No. Taka historia.
Chcesz poznać tą historię?
Czemu poznański kanał?
No.
Bo tyle mam centymetrów. Może być?
Taki mały.
Tak.
Kurwa, w końcu.
Ale to nie ja!
Nie, nie, kurwa, wcale. Dawaj, anulujmy to, bo to nie ma sensu, kurwa.
No ja anulowałem, przecież to jest kurwa bez sensu, kurwa. Ja chciałem zrobić rotację, ona mi wbiegła, no to przez przypadek ją walłem tym, kurwa.
Niech ktoś kliknie F, e, F pięć, no o.
No ja kliknąłem F pięć.
<laughs> Jako jedyny mam jeszcze punkty na plusie.
Kurwa, ja nic nie zrobiłem, ja chciałem tylko zrobić rotację do chuja.
Czakal!
Czakal!
Kurwa, Perez nie banowałeś i dlatego przegraliśmy.
No, on bez Zofii zbanował. <laughs>
No P S głosował na Sofię, no przecież widziałeś.
Napiszcie mu tam, że jest ten mecz.
Perez!
Napisz mu, a nie kurwa, gadaj do niego.
No, gdzie mam napisać?
Na fejsie. Od kury, od kury.
Co, Jerry?
No, zaczynamy.
O.
No i co z tego?
No.
A, no to, a, no to, to dobrze.
Po chuj mam kurwa zaczynać, jak już to widzę.
<laughs> No, to, kurwa, zasłoń oczy, kurwa.
Oryksa, Perez, Oryksa, Oryksa, szybko!
Nie, Kajda! Ja banuję Kajda!
Kurwa, spierdalać, ja gram kajdę.
I chuj. <laughs> Nie, ja banuję Kajda i chuj.
To chuje.
Ameryka ida, kurwa.
I chuj, kurwa, dobra jest. Ja chciałem Kajda zbanować i chuj.
A, i, i słuchaj, y, y, ten Jay ci zbanował Zośkę.
No.
Cały czas gadał ban Zofia, ban Zofia i pierwszy zagłosował, nie?
Sam to widziałem, sam to widziałem. Sam, sam to widziałem.
A mam ci coś powiedzieć? Widziałem, jak się kurwa pod U wyświetla, który Perez. Więc nie pierdol, kurwa. Jerry się ani razu nie wyświetlił.
A tam, kurwa. No bo nikt nie zmienił jeszcze.
No.
No, no.
I chuj, ja nie mam czym grać.
<laughs> Kurwa, rekruter, kurwa.
Banditem.
Nie mogę rekrutem. Grałbym rekrutem, ale nie mogę.
To bierz bandita. No pa, i mnie ostrzelił, kurwa. Nie wierzę. I tu jest termit od razu, nie? Przy Montaigne.
Montagne jest termitem razem.
Oh shit, kurwa.
Ej, kurwa, lama, pomóż, kurwa. Pierdolę, gdzieś ty się, kurwa, schował. Idź tam, kurwa, rozwalaj ich.
Ania jest na tym. Przy, przy, przy garażu jest tym serwerowni. Teraz jeszcze żyje. No, zagazuj go, kurwa, dzbanie jeden.
Nie, po co?
Gdzie?
Strzelaj w niego, ja pierdolę, no.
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 Kurwa, żeby nie Perez, to...
Widzisz, kurwa, jak chcesz, to potrafisz, kurwa.
No. Trzech najpierw musiałem wymordować.
No, musiałeś.
No kurwa, żeście nie strzelali, no to musiałem strzelać, nie?
Musiałeś. Nie musiałeś, po co?